Masz tam, że tam jest wolne? Dalej?
Pewnie, że widać wszystko.
To jest normalnie... Kretyn. No kretyn. No tam coś jedzie na sygnale. No za nami też już jedzie służba autostrady. Ale pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło.
Strażnik Teksasu pieprzony.
No to sobie odrobinę. No to jak włączasz, to nie. Szkoda energii. No ale przecież, no przecież to jest niezgodne z prawem, co on robi.
No oczywiście, że tak.
No przecież kurwa, po to są dwa pasy. No za chwilę się zakorkuje autostrada. No tam się też ci wkurzają. Też się wkurzają ci. Czekaj, Paweł, bo wiesz, później dostaniesz ty mandat.
Za co?
Za nieuzasadnione użycie
Jak nieuzasadnione? Jak człowiek blokuje drogę, to co? To jest blokowanie drogi. Przecież on nie jedzie.
No ja wiem, wiem.
No, no to co?
No kurwa, ustawiamy się i później jedziemy na zakładkę, nie?
Nieuzasadnione? No. Będzie go sławny na YouTube. Co to widać ewidentnie, nikogo przed nim nie ma. Nikogo sienko. Strażnik Teksasu. Szeryf pieprzony.